Cześć!
Cześć! Witajcie w kolejnym materiale na kanale Stacja Opuszczone.
Dzisiaj pokażemy Wam opuszczony ośrodek kolonii letnich.
Więc zapraszamy do oglądania.
<clears throat> No to co, rozpoczynamy eksplorację tego ośrodka. Jak już zdążyliśmy zrobić krótki rekonesans, to budynków jest sporo, a także chyba obok tego jest kolejny ośrodek, także to może być dłuższy materiał, ale to zobaczymy, jak to pójdzie.
Idziemy. Tu obowiązkowe oświetlenie. Czyżby chłodnia? Zdaje się, że tak.
Wygląda, napisu na drzwiach już nie ma.
Jest tam coś?
Oświetlenie elektryczne, wyłącznik.
Ani na jednych, ani na drugich drzwiach nic nie pisze. Ale skoro tu jest chłodnia, to znaczy, że weszliśmy od zaplecza, nie?
Za wiele tutaj nie zostało.
Miejscowi, natura. Izolatka dla dziewcząt. Gabinet lekarski. Tu mamy jakieś... Kto zna pismo lekarskie, ten to odczyta. <laughs> Niestety my hieroglifów nie potrafimy czytać. A co my tu mamy? Jeszcze jakaś gazeta.
Gazeta Wyborcza.
Nie widzę daty.
Widzisz datę może?
Jest tu. Mm, mm, mm. Prowadzący. dwa tysiące czwarty.
Nie taka stara.
No ja już mogła zostać już po zamknięciu tutaj doniesiona, nie?
Tu zwykła łazienka, kible. Tu pewnie też coś w rodzaju izolatki albo gabinetu. Tu mamy jakąś szafę. Jakieś ciuchy tam tylko są.
Mm.
Jak tam?
Nie.
O! Izolatka dziewcząt.
Ta, a obok masz drzwi, e, gabinet lekarski. Ty...
Prawdopodobnie te drzwi tutaj były na, na gabinet.
To ciekawe.
No, pra prawdopodobnie.
Tylko podłoga
Chyba że drugi tu jest gdzieś gabinet jeszcze.
zużyło podłogę.
No. I to bardzo. Nie wiem, czy będzie widać tego grzyba.
A patrz, jakiś obrazek tu jest.
A, widzisz, nie zauważyłem. Czy mi się wydaje, czy... Tak, kredkami jest to obrysowane. Może to dzieło jakiegoś dziecka.
A fajna tapeta, nie?
Mm.
Ale...
Ja musisz wyjść, żebym zdjęcia porobił.
No, ale...
Tutaj napis Veni Vidi Vici.
Ale skoro jest izolatka dla dziewczyn, to i powinna być izolatka dla chłopców. Może to był ten pokój, co byliśmy tu w nim przed chwilą.
Możliwe.
Kancelaria, tam zaraz pójdziemy. Jak widzicie, no... Wszystko jest w tragicznym.
Kolejny obrazek. Ze świętą rodziną.
No, w tym nie będziemy grzebać. Może coś by się znalazło.
Widzisz, kalendarz z tego samego roku co gazeta.
No widzę, widzę, dwa tysiące cztery.
dwa tysiące czwarty.
Po nazwie kancelaria spodziewałem się bardziej biura. O.
Może to kiedyś było biurko, no to może.
Zdrowe zęby. Nigdy mi się te plakaty u dentysty nie podobały. Rozrywka Jolki. Co książeczka do czytania? A krzyżówki. Jeszcze wtedy sudoku tak nie było popularne.
Jakiś telewizor.
Mamy jakiś wiekowy telewizor. Hersta.
Ja, tu było. Tu było godło. Jeszcze na tych zdjęciach, co widziałem. Tu było godło tam, krzesła, wszystko tam było, nie?
Jakieś numerki.
No to krzesła były.
To jakby scena była, nie? Takie pomieszczenie.
No tak to właśnie wygląda. Ło.
No, to scena, no, to wszystko to mogło być robione, nie?
Ta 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 ta.
Przemówienie. Przedstawienie. Tego nie widać, nie? Tu ławka jest nawet, no.
No.
Nie, to jak widziałem, to tu były ten... Yy, jak ja tu widziałem zdjęcia z tego miejsca, to tutaj właśnie tam, gdzie za arkiem było godło na ścianie, a tutaj, gdzie Arek stoi na scenie, były normalnie takie wygodne fotele rozłożone, a zostały, jak widzicie, same obicia, nie? <clears throat> Ogólnie pomieszczenie typowo, żeby zrobić zdjęcie i wyjść po prostu, nie?
No dosłownie. O, to jest ta scena. A to był namalo...
Tam jest drzewka i tyle.
Yy, ale to godło było namalowane, czy wisiało?
Nie, zawieszone było, wiesz?
Mhm. No.
Ale widać, że miejsce jest rozgrabione, nie?
Mocno wyeksploatowane.
Ile tam baterii w ogóle mamy jeszcze w GoPro?
Yy, przed chwilą miałem sześćdziesiąt osiem.
No bo słuchajcie, mamy taką sytuację, wkładamy pierwszą baterię do GoPro. Bateria sto procent, dosłownie trzy nagrywki, bateria zero procent <laughs> wyłączyło się, to bateria w pięć minut jedną ma. Teraz na szczęście mamy drugą, to może coś, coś z tego pójdzie, nie?
Dlatego właśnie się pyta, dla bezpieczeństwa co chwilę Michał, ile jest, ile jest. <laughs>
No w aparacie też nie mam cudów, już mam sześćdziesiąt siedem, nie?
A dopiero drugi, trzeci budynek?
Było zabezpieczona ta szopa, nie?
Dobra.
No, kosiarka.
Tu już trochę tak zużyta.
Strzałki ewakuacyjne. O, piła moja, twoja, tylko już połowy zębów nie ma. Może w pozostałych szopach będzie coś ciekawego.
O, póki co tu... O, drabina jest.
Jakaś pozostałość po piłce.
O, to były porządne wózki. Kółka już niestety za, zajumane, ale wózek był solidny.
Rozgrabione, nie?
Mm.
Że szabrownicy tu na pewno już byli.
Tak, tak.
Dużo tych strzałek jest.
To...
To jest wyjście, wej, wyjście ewakuacyjne.
No jak każdy taki obiekt musi mieć ich.
Ale akurat w tym miejscu, nie? Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No wiesz, no to jest magazyn opiekującego się tym obiektem, nie? Takiego konserwatora, o.
O, leżak.
To co było?
W sumie ośrodek kolonii letnich, nie? To był leżak.
To prawdopodobnie był hasiok, ale nie dam sobie ręki uciąć.
Parawany, patrz.
O! Ale taki, taki bardziej lekarski, nie? Mi się tak...
Czy ja wiem?
Nie...
Nie no, zwykły taki, tylko że staromodny, nie?
Myślisz? W sumie więcej ich tu leży, jak się dobrze... Kołdry, materace.
No, to wygląda na kol, na ten, na haczyk, nie?
No,
W sumie tutaj nic ciekawego nie ma.
no chyba tylko te piłki. Czy to nie jest na rzepy? Yy, ta, ta zabawa, co kuleczkami się rzuca i łapie?
Może tak być, nie?
Po, podniesiesz, Wojtek? Bo... Na rzepy chyba, nie?
Mhm, na rzepy.
Tak, tak, tak. To była taka zabawa, kuleczkami się rzucało takimi.
A tu, ma, tu masz drugą, tu masz drugą.
Posiedź mi na te piłki. Nie, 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 posiedź. Posiedź mi na te piłki. Tylko latarką mi nie świeć. Ta latarka to przeszkadza. Dobra, idziemy dalej, nie?
Są te piłki do koszykówki, tam na tym placu zabawy jest
Tak.
Tu macie piłkę.
yy, do kosza, nie?
O, jeszcze sprawna.
Tak.
No ta już nie jest taka sprawna.
Aha, mnie połów. <laughs> Myślałem, bo tak nadep
Połowa piłki.
No już nie jest taka sprawna, jakbyś pomyślał.
nadepnąłeś na nią i wyglądała jak...
Pół, powiedzmy w połowie sprawno, połowę zostało.
Czyżby materacę? A cóż to za bydle?
Wszystko i nic, może do placu zabaw jakiś element, nie?
Jakby po huśtawce?
Zobacz, co tam jest z tej strony.
No nie no, jakiś element placu zabaw, ale co nie mogę zgadnąć. Yy, już wiem. Do koszykówki to z, yy, cała ta noga. Już nie ma po prostu tej deski, na której kosz wisi, nie?
Żaba. Takie baniaki, nie?
Aha. Coex plus quality. Kolejny telewizor.
Znajdujemy się w drugim ośrodku. Oj, muszę rękę poprawić. Mamy coś? Pokój numer trzydzieści, tak? Aha.
Ty, na jajko chyba, nie?
No?
Mhm.
Na jajeczko, na jajeczko.
Tutaj chyba, to mi się wydaje, że to będą tylko osobne pomieszczenia, nie?
Pościel. Też mi się tak wydaje.
Tylko, tylko noclegowe, nie?
No. Chociaż?
A nie, jest jakaś sala.
Chyba i trzeba inne wejście znaleźć, nie?
Zobaczymy.
No. To jeszcze w gorszym stanie niż tamto.
O, to, to, to już widać efekty szabrowania. Tak, pójdę tamtymi drzwiami. Tradycyjnie kibelek. Rozpruta szafa.
No i kibel jest rozwalony. Masakra.
Yy, yy, że co? Ktoś mi to wytłumaczy? Ukryta wanna?
Aha.
Wanna na pół?
No to pewnie do mycia jakichś naczyń albo coś, bo ludzie się w tym raczej nie kąpali.
Niby szafa do kuchni jest. Tu by było...
Okienko do wydawania?
Tak, tak.
Poświeć mi tą lampą.
Proszę. Tam, o, widzę dzieci, dziecięce ładne obrazki pewnie. To zaraz tam sobie podejdziemy.
Pawilon.
Pawilon, pawilon.
Może nie pawulon.
Przyświecić ci?
No.
A nie będę nawet wyłączał GoPro. Tak się większość wytnie. Perła.
Co, będziesz mi roboty dokładał?
<laughs> Przecież ty to lubisz.
No, uwielbiam.
Magazyn.
Też nic ciekawego.
A, pusty. Aha, składanie brudnych naczyń. Wiesz, um, co umyte, to kładli umyte już do wanny, nie? I z drugiej strony odbierali już po prostu, wiesz? Ale ręki se też nie dał uciąć.
No, tu masz jakiś obrazek namalowany farbami.
A?
Kolorowy świat.
O, składanie brudnych naczyń.
A tu co? Piękny świat.
Piękny świat.
No pięknie, pięknie.
No pięknie to tutaj nie wygląda.
Tu jeszcze coś mamy. Oj. Nie roz...
To nie da się?
Nie, nie.
Nie, te szuflady, szuflady po prostu.
Yy, dasz radę rozwinąć ją? Co tu mamy? Za... Zawsze... Co? Zie...
Zawsze zielono.
Zielono. Kurde, jakie graffiti. Co tu jeszcze mamy?
Kolejne obrazki.
Yy, to jest pejzaż tego środka. No ktoś miał talent.
W sumie w tym budynku to chyba te najciekawsze są właśnie te obrazki.
No bardzo ładne. O, tu patrz jaki artysta.
Te są fajne. No.
W szafach pusto. Jakieś ulotki. Może jakieś tu atrakcje turystyczne jednak były. Oj, co my tu mamy? Serengeti Park.
No to jest cieplej, nie?
Koło Hanoweru. <laughs>
Aha.
To raczej nie, nie tutejsza atrakcja.
To nie tutejsza.
Ty, ale Wojtusia pokazujesz, nie to.
Y, no bo czy... Nie, nie.
O.
Arek. Macie coś ciekawego?
Chyba tak się u mnie opiera.
Yy, boiler? Tak mi się wydaje.
No, dobra.
Tak trochę prowizorycznie ocieplony, ale... Ale jak to... Tutaj boiler, nowa technika, piec kaflowy. Tu mamy łazienki. Tędy nie. Już miałem pytać, jak on tu weszedł.
Normalnie.
Ale sklinowały się, wiesz? No, takie skromne pokoiki. Cóż dzieciakom więcej potrzeba, nie?
Mm.
Wycinanka? Tak, kolejne dzieła dzieci na ścianach wiszą.
Obrazki.
No ten akurat jest bardzo creepy.
No.
Nie wiadomo czy to... Nie no, dzień, no bo słoneczko jest w rogu.
Dzień, ale tutaj słońce, drzewo, a tutaj tam... Nie
Dzień i noc.
A tu nie, Slenderman stoi, wiesz?
wiem co to konkretnie. <laughs> Chyba tak.
Łóżka. Jedno, dwa łóżka, tam fajna tapeta po lewej.
Gdzie, gdzie? Tu?
No.
Aż zajrzę. A no, faktycznie. Wyróżnia się na tle innych pokoi.
O, zdjęcia fajne.
No, z tą wodą naprawdę fajnie.
O, piecyk jakiś.
Aha. Coś po... Coś pomiędzy sali bankietowej a jadalnią. Coś...
Balowej.
Daj mi tylko przejść, żebym nie musiał po tym. To linoleum tak się dziwnie zwinęło. Kominek? A no, kominek. I mamy kolejne dzieła dzieci na ścianach. Zakończyliśmy właśnie eksplorację tych dwóch ośrodków wypoczynkowych.
No niestety miejsca są już dosyć mocno zdewastowane, a druga sprawa, że ząb czasu też dosyć mocno naruszył oba te ośrodki. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał.
Jeśli materiał Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapek w górę, subskrypcji oraz nie zapominajcie o naszym fanpage'u.
No nie zapominajcie też oczywiście o komentarzach pod materiałem, jeśli się wam oczywiście spodobał. Jeśli się nie spodobał, no to piszcie, co wam się nie spodobało. No i tyle.
Bo liczymy się z waszym zdaniem też.
No dokładnie, wasze zdanie też się liczy. No i co? No to tyle z zakończenia. Mam nadzieję, że się faktycznie spodobało. No i co? Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym materiale albo w następnej wyprawie. Także trzymajcie się. Na razie.
Na razie.
Na razie.
I don't know why you wanna treat me this way.